Rozpoczyna się ostatnia godzina targów w Essen w tym roku. I potem nie będzie okazji się pożegnać, bo jak to tutaj gruchnie ta 18, to to się zwinie i w ciągu kilku minut przestanie być przestrzenią dla ludzi, a zacznie być przestrzenią tylko dla ekip, które to zwijają wszystko, nie? Ostatni pożegnalny przejazd. Jak tu widać, godzina została, ale nasze stoły z Bohemią są pełne. Tam coś ekipa już tak troszkę patrzy, już dajcie nam spokój, dajcie nam spokój, a oni jeszcze to ile tu przychodzą. Troszkę takie pustawe półki. Tutaj pan malarz też już tak, już troszkę nie ma siły malować, ale on próbuje, my próbujemy, walczymy do samego końca. W każdym razie serdeczne podziękowania dla wszystkich, którzy nas tutaj odwiedzili i dla wszystkich, którzy śledzili te nasze wideo i obrazkowe i różne tam relacje, które przez ostatnie 4 dni Wam serwowaliśmy. Widzimy się znowu, a póki co Essen już prawie, prawie, prawie zakończone.